Dawaj przez to okno, gruby. Otworzyć je, czy będziesz udawał? Nie, no nie. Jesteś zepsuty. Co to? Rusz się. To ma oczy! Nie, to nie ma oczu. A kuku? Radio. Najpierw sprawdzamy terytorium. Czemu w tych wszystkich zrąbanych grach się zamykają drzwi za mną? Nothing. Jak nothing, jak radio widzę. Amo! Ładuj. Jak się ładuje? Okur. Okur! To ja może sobie przejdę boczkiem. Dziękuję. Okur. O! No jesteś głupi. On to usłyszał. To tak jak wraca się z imprezy, nie? Późno w nocy i wasi rodzice nie wiedzą, żebyście na imprezie, albo nie wiedzą, że tak późno macie wrócić. Ła! Wypierdzielaj, wypierdzielaj! Podnoś to amo. Spadło? Co to jest? A zrzuciłem jakąś panienkę. Dzień dobry, proszę pani. A to pan. No to już uj. Do dupy. O kur! O kur! Ruruj, Jacob, gdzie? Myśl. Przez okno? Nie, przez okno nie wyjdziesz. Do góry, do góry. Jak się robi jakieś triki w tej grze? To mnie zabije! Udaje, że nie ma. Udaje, że nie ma. Udaje, że nie, nie ma. Chilluję na high groundzie bombę. Gdzie mam uciekać? Gdzie mam uciekać, widzowie? Dobra, tutaj wejdę. Na dół. No jak na dole, to tu coś jest. Dobra, biegnę. Ło! No bito, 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 bito! Biegnij, biegnij, biegnij. Ale mu rozsadziłem czaszkę. trzysta monet wilkołakowych zebrałem. O. I co, szefie?
Is it over?
No, na pewno nie jest koniec brachu. Mogę zabarykadować to. Zajebiście, ja chcę. Barykaduj. A czemu z tej strony? Jak ja bym wolał popchnąć niż
Hello. If there are any survivors out there, come to my...
ciągnąć.
to Luiza's house near the fields.
I radio. Idziemy do house'u Luizy.
Survivors?
Niedaleko Fieldsów. Zajebiście. Już wiem, co robimy, widzowie. Jazda. Bo to jest ich dom. Ła!
Dawaj, ziółko. Wchodzimy na chatę. Zero oporu. Gdzie jesteście, pysiaczki? Strzelba! Podnieś to. No jak to podnieść? Nie mogę tego podnieść. No podnieś to, pick up. Ja pierdzielę. Ale gnat.
Okay. Damn it.
Tylko tu podejdziesz. Tylko tu podejdziesz. Przeżyj atak, to jest moje zadanie. Zajebiste zadanie. Dawaj, zioło. Nie chcę takich zadań. Zostawcie mnie. Aaaa! Ale mu odrąbałem wszystko. Kolejny idzie. Ła! Dobra. Nie mamo. Jest pizdeczka. Teraz wejdzie po drabinie. Ja jestem na to gotowy. Wchodź, wchodź. Nie schodzę tam. O ty, frajerze. Klepali cię. Chodź tu. Chodź tu. O kurde, was jest więcej. Kosa, kurde, i co? Tacy jesteście mocni? Pa, jak cię miażdżę. Jednego z drugim.
There's no end to them.
One nie widzą, bo jest światło. Jestem taki mądry. On ma młotek. Dawaj młotek. Gruby. O kurde, jest, jest, uj. Chodź. Odpychaj, odpychaj, odpychaj. Bombarduj, bombarduj teraz. Dawaj, zanim ci walnie młotkiem. Krój go, na części. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Nie, on mnie znowu położył. Do parteru. O kur. Chyba trochę sobie wyjadł mojej krwi. Nie ma sprawy. Ja lubię takie zabawy. Jeszcze raz. No, czy on ma jakieś dziwne oczy? Kolejny dziadek wszedł. Spierdzielamy na dół jednak. Uciekaj, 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 uciekaj. Powiedz, że tu nikogo nie ma, powiedz, że tu nikogo nie ma, powiedz, że tu nikogo nie ma, powiedz, że tu nikogo nie ma. O kur. Spierdzielaj V dwa. Kucaj! Biegnij! Nowa chata, nowa chata, nowa chata, nie wiem co robić, nie wiem co robić, jestem martwy, jestem martwy, jestem martwy, jestem martwy, jestem martwy, jestem martwy, obieguwa, tutaj jest kurde człowiek. Obieguwa, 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 obieguwa. O kur! Nie no, więcej nas matka nie miała? Rura, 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 nie! Błagam! Aaaa! O, tu była beczka taka eksplodująca, ja nie miałem... O, to jestem do parteru sprowadzany, widzowie. Nie, naprawdę ich jest za dużo, nie rozumiem tej gry. Dobra, mam ich, zaprowadzę ich w kozi róg, widzowie. Oni teraz nie wiedzą, co zrobić. Mam god pozycję. Oj, co? Nie spodziewałeś się mnie tutaj, gnojku. O kurde, chyba jest koniec.
Dobra, kroję was, kurde, na kawałki. Dobra, widzowie, możemy, możemy zrestartować ten motyw? Ja chciałbym zacząć od nowa. Speedrun, jeszcze raz spróbuję. Muszę poznać okolice, zanim umrę. Jacob! O kurde, jest takie gówno. Oni mają strzały. Nie wiem, jakim cudem żyje. No i co to jest? Kurde, jakiś puder? Nie wiem, co to jest. Latarka X, co to jest? Amunicja! No, rozpołowiłem ci brzuch na trzy części. Co ty? Nie, no nie, ale zepsułem. No dobra, zabij mnie. Już mnie zjedz, już chcę zginąć. O kurde, nie zginąłem. Bomba w oko, bomba w oko. Bomba w oko. No dobra, zabij mnie, zabij, zabij, za... No nie skraftuję ci nic, gruby. Po prostu jestem martwy. No, no, no. Dobra, wysadź mi czaszkę, wysadź, już jest po... O, chusteczka to chyba jakiś boss. Co to jest? Ała! Nabili gościa na pal! Jak ja to mam przeżyć? Co to jest? Może ja się z nim dogadam? Ale ma maczugę. Chyba mnie nie lubi. A kuku? Skurczybyku. No i stary wstał. One chyba mówią, że mnie zostawił, tak mi się wydaje. Jestem najlepszy! Jestem najlepszy! Jakbym je zabił, to one by mnie nie lubiły, ale tak to oszczędziłem je i zostaliśmy przy życiu, widzowie. Jesteśmy szefami. Jacob Pros? Proste, że tak. Co sobie myślisz? Ja pierdzielę, mam tak duży mózg. Nie mam pytań.
Nie masz ręki? Uj, jedna wystarczy. Jakaś pani babcia. Wait, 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 pani babciu. Ja też chcę z panią iść. Nie zostawiaj mnie tutaj. Nie na śniegu, proszę. Proszę. Biegnij. A dobra, ona mnie nie, nie zamknęła. Czekaj, babeczko, bo ja to kurde chyba muszę sobie skraftować coś, wiesz? Właśnie tak myślałem. Jak się tutaj tego używa teraz? Ty babeczka tam poczekaj, ja sobie zlutuję, wiesz? Bo tutaj wydaje mi się, że pominąłem dużo sensownych itemów, a ja potrzebuję czegoś takiego jak amunicja, bo z tą